Instynkty samozachowawcze biorą górę i nie wszystko to, co wydaje nam się, że da się zrobić, można zrobić.
Kiedyś przez całe wakacje przyjeżdżała tu do mnie taka dziewczyna z rodziną, jachtem byli tu na wakacjach. Praktycznie byli co tydzień. W sobotę, w niedzielę i próbowała skoczyć. Miała lęk wysokości. I to bardzo taki poważny lęk, bo, bo, bo płakała za każdym razem. Jak już szła na most, to już płakała. I kiedyś, i kiedyś, i kiedyś już, już stała, ona mnie prosiła, bo ona jak nie stała na moście, to prosiła, zrób wszystko, żeby skoczyć.
Dobra.
A to nie jest łatwo wrzucić osobę, która, która skacze. I zrobiliśmy coś takiego, że...
Dokładnie, wczepi się do krwi w te, w te balustrady.
Tak, ale zrobiliśmy coś takiego, że nie zapięliśmy jej kasku. I w momencie, kiedy stanęła tutaj na, na była gotowa do skoku, ja jej ten kask trochę pyknąłem na oczy.
Kask jej się.
Ona, próbując się złapać, chwyciła za ten kask, miała oczywiście oczy zasłonięte, no bo kask
Przechyliła się.
I w tym momencie życzliwa ręka z tyłu.
był na oczach. Jak już podniosła, to już leciała.
<laughs>